Cześć,
Cześć.
to jest Basia.
A to jest Mikołaj.
Tak, i jesteśmy artystami Teatru Muzycznego Capitol. To jest nasz dywan i to będzie czytanie na dywanie prosto z naszego domu. Słuchajcie, przeczytamy Wam fragment książki, która nazywa się Zemsta Herobrine'a, autorstwa Jima Anotsu, w tłumaczeniu Tamary Woińskiej, wydawnictwo Pascal, dla wszystkich fanów Minecrafta, którymi właśnie się staliśmy z Basią również. Jedziemy. Część pierwsza. Overworld. Bloki, z których zbudowany jest Overworld, są tak samo realne jak ziemia, kamienie i trawa w prawdziwym świecie. Łatwo można dać się zwieść, myśląc, że stworzenia przemierzające Overworld nie istnieją. To byłby jednak wielki błąd. W Overworldzie słońce wschodzi, świeci i zachodzi. Potem wychodzi księżyc. A razem z księżycem wychodzą potwory. Musisz zwracać szczególną uwagę na to, żeby przed wschodem księżyca dobrze się najeść i wypocząć, ponieważ możesz się spodziewać, że do twoich drzwi zapukają różne nocne stwory. W Overworldzie nie potrzebujesz młotka ani gwoździ, szlifierek czy pił, za pomocą których można coś wyprodukować. Wystarczy tylko w odpowiedniej kolejności i właściwie je łącząc umieścić poszczególne materiały na stole rzemieślniczym. Tym sposobem można wyprodukować wszystko, począwszy od czegoś tak prostego jak miska, a skończywszy na przedmiotach tak złożonych jak statyw alchemiczny. Większość z podstawowych surowców, jakich potrzebujesz, żelazo, węgiel, złoto i diamenty, można znaleźć głęboko wewnątrz niektórych skał. Surowców tych możesz użyć do produkcji przedmiotów lub mieczy i zbroi, które pomogą Ci w walce przeciw największym niebezpieczeństwom, jakie przynosi noc. W ciągu dnia życie w Overworldzie bywa spokojne i ciche. Można pasać krowy, sadzić warzywa, piec ciasta i podbierać jajka. Gracz przygotowany na wszystko to szczęśliwy gracz. Ale żeby się dobrze przygotować, należy najpierw stawić czoła wielu wyzwaniom i niebezpieczeństwom.
Nowy świat. Tak właśnie wyglądał początek. Moje oczy przyzwyczajały się powoli do światła. Skórę miałam rozgrzaną od słońca, a w ustach czułam charakterystyczny smak ziemi. Nie miałam bladego pojęcia, jak dostałam się w miejsce, w którym się znajdowałam. Ale jeżeli czegoś mogłam być pewna, to tego, że wkraczam na ścieżkę niebezpiecznej przygody. Wciąż trochę zdezorientowana, wstałam i spojrzałam na świat, który się przede mną rozciągał. Wiele razy na ekranie komputera widziałam te ciągnące się po horyzont zbudowane z bloków kształty. Drzewa, kamienie, zwierzęta, a nawet słońce.
Rozpoznałam je wszystkie. Nie wiedziałam, jakim cudem się tu znalazłam, ale jak mogłam się stąd wydostać? Jedno wiedziałam na pewno. Byłam w Overworldzie. Spojrzałam na znajdujący się nieopodal las. Poczułam ulgę, że nie pojawiłam się w środku lasu, albo że nie wylądowałam tu w nocy. Wtedy wszędzie roiłoby się od potworów. A ja nie miałam przecież przy sobie nawet drewnianego miecza. Pojawienie się w pozytywnym biomie było dobrym początkiem. Pod tym względem sprzyjało mi szczęście. Nie miałam pojęcia, która była godzina, ani kiedy zapadnie zmrok. Więc zaczęłam błądzić bez celu, próbując znaleźć jakiekolwiek schronienie. Zdawałam sobie sprawę z tego, że to kluczowa sprawa. Znaleźć miejsce, w którym można się ukryć przed stworami, pojawiającymi się wraz z nadejściem nocy. Krążyłam jeszcze przez chwilę, starając się ustalić swoje położenie. Następnie wzięłam głęboki oddech i skierowałam się w kierunku słońca. Jak na razie nie było tu źle, ale miałam dziwne przeczucie, że niedługo sytuacja się odmieni. Próbowałam sobie przypomnieć, jak się tu w ogóle znalazłam. Pamiętałam cyfry na monitorze, zielone światło i to przedziwne uczucie wciągania. Zastanawiałam się, czy mama usłyszała moje krzyki. Jeżeli tak się stało, z pewnością w domu panował teraz Armagedon, wydzwanianie na policję i tak dalej. Zdecydowałam, że jak najszybciej muszę znaleźć drogę powrotną. Przez około pół godziny wędrowałam w stronę słońca. Martwił mnie fakt, że powoli schodziło coraz niżej ku linii horyzontu. Po drodze zebrałam kilka owoców. Miały słodkawy smak. Kiedy przełknęłam kęs, na moment zdrętwiał mi język. Jednak biorąc pod uwagę, że to cyfrowe jedzenie, w sumie nie było takie złe. Właśnie wgryzałam się w jabłko, kiedy po swojej lewej stronie usłyszałam przekleństwo. Nie byłam tu sama. Wyrzuciłam niedojedzony owoc i skierowałam się w stronę, z której dobiegał głos. Usłyszałam też dochodzący stamtąd inny dźwięk. Brzmiał jak laser z filmu fantastyczno-naukowego. Cicho i ostrożnie stawiałam kroki, próbując zorientować się, czy ten ktoś to wróg, czy przyjaciel. Schyliłam się i podniosłam z ziemi kamień. Dość żałosna broń, ale lepsza taka niż żadna. Kiedy byłam już blisko, odgłosy stały się lepiej słyszalne i wyraźniejsze. Przed sobą miałam strome urwisko, ostro opadające w dół wzgórza. Zbliżyłam się do krawędzi i zerknęłam, żeby sprawdzić, co się dzieje. Na samym dole stał chłopiec. Prawdziwy człowiek, jak ja. Miał na sobie dżinsy i czerwoną bluzę z kapturem, a w dłoni trzymał olbrzymi, wykuty z żelaza miecz. Walczył z gigantycznym potworem o fioletowych oczach i długich ramionach.
Ten stwór przeraziłby dosłownie każdego gracza. Chłopak walczył z Endermanem. Pojedynek był zacięty. Zakapturzony dzieciak świetnie władał mieczem. Zadał potworowi kilka ciosów, uchylając się przed jego rękami zakończonymi długimi pazurami. Machnął mieczem i odrąbał potworowi ramię. Enderman zawył z bólu i teleportował się w inne miejsce. Chłopak podbiegł do niego zaciekle i bezlitośnie wymachując bronią. Potwór próbował uciekać, ale był zbyt poraniony i jego umiejętność teleportacji wyraźnie osłabła. W pewnej chwili Enderman ponownie zniknął. Czekałam, aż znowu się pojawi, jeszcze bliżej chłopca w czerwonej bluzie, ale tak się nie stało. Usłyszałam za to charakterystyczny odgłos, który wydawał. Brzmiał jak uderzenie gigantycznego bata przecinającego powietrze. Zdałam sobie sprawę, że potwór stoi tuż za mną. Odwróciłam się i spojrzałam wprost w świdrujące fioletowe oczy. Enderman wyciągnął ku mnie rękę, która mu została, próbując mnie dosięgnąć. Zaklęłam najgorszym słowem, które przyszło mi do głowy, odwróciłam się na pięcie, nie mając jednak większej nadziei na ucieczkę. Potknęłam się i spadłam wprost w strome urwisko. Poczułam pod sobą wilgotną ziemię. Staczałam się po wzgórzu, boleśnie uderzając o wystające z niego kamienie. Miałam nadzieję, że nie połamię kości, ale i tak krzyczałam z całych sił. Zatrzymałam się u stóp wzniesienia. Wszystko wydarzyło się tak szybko, że kręciło mi się w głowie i chciało mi się wymiotować. Zaklęłam. Następnym razem pojadę windą. Wymamrotałam sama do siebie. Z miejsca, w którym leżałam, nie mogłam tego wyraźnie zobaczyć, ale wyczuwałam, że Enderman tym razem teleportował się tuż przed zakapturzonym dzieciakiem. Teraz jednak to chłopak miał przewagę. Zamierzył się mieczem i zaatakował potwora. Wciąż byłam mocno zakręcona po upadku, więc nie widziałam za dobrze, co się dzieje. W pewnym momencie dostrzegłam jedynie, jak głowa Endermana spada na ziemię i turla się obok mnie, zostawiając za sobą krwawy ślad. Próbowałam wstać i coś powiedzieć, ale było mi tak niedobrze, że nie mogłam się ruszyć. Tajemniczy chłopak podszedł do Endermana i wbił mu miecz w klatkę piersiową. Następnie ukląkł i włożył dłoń w ciało potwora. Domyślałam się, czego szuka. Z wnętrzności Endermana wyjął dużą perłę. Perłę kresu. To ona była źródłem mocy stwora i stanowiła prawdziwy skarb dla każdego gracza. Chłopiec odwrócił się w moją stronę i po raz pierwszy na mnie spojrzał. Miał niemal złote włosy i jasne duże oczy, ale jego twarz była pozbawiona wyrazu. Wyglądał na osobę, która nigdy się nie uśmiecha. Otworzyłam usta, próbując wydusić z siebie jakieś słowo, ale jedyne, na co byłam w stanie się zdobyć, to żałosna próba zmuszenia się do uśmiechu.
Nim to się jednak stało, zupełnie niespodziewanie zwróciłam całą zawartość żołądka. To nie był miły widok. Podniesienie się z ziemi zabrało mi prawie minutę. Bolała mnie głowa, a ręce miałam brudne i poranione. Zakapturzony dzieciak wpatrywał się we mnie, stojąc w całkowitym bezruchu. Kiedy w końcu przestałam wymiotować, zrobił krok w moją stronę.
Też jesteś graczem, powiedział zimnym, spokojnym tonem. Jak się tu dostałaś? Jesteś tu z kimś jeszcze?
Nie. Nie mam pojęcia, jak się tu znalazłam. Grałam w Minecrafta w swoim pokoju, a potem pojawiłam się tutaj.
Chłopak wyjął z kieszeni szmatkę i wyczyścił miecz. To samo zrobił z perłą, którą następnie włożył do leżącego nieopodal plecaka. Zapewne odłożył go przed walką z Endermanem. Był bardzo skrupulatny i zorganizowany. Każdy jego ruch wydawał się z góry zaplanowany. Miałaś szczęście, że pojawiłaś się tutaj, a nie w żadnym innym miejscu. Odezwał się. Większość Overworldu została dawno zniszczona przez Herobrine'a i jego sługusów.
Roześmiałam się nieco skołowana. Przez Herobrine'a? Powtórzyłam. Wszyscy wiedzą, że to tylko legenda. Ktoś go wymyślił, żeby odstraszyć nowych graczy.
Większość ludzi sądzi również, że nie można przeniknąć do cyfrowego świata, odparował chłopiec. A jednak nam dwojgu się to udało. Herobrine istnieje i jest straszniejszy niż mogłabyś sobie wyobrazić. Jest jak maszyna zaprogramowana na zniszczenie dokładnie wszystkiego.
Dzieciak miał rację. Po wszystkim, co mi się przytrafiło i co do tej pory widziałam, nie mogłam z całą pewnością założyć, że Herobrine jest jedynie legendą. Z drugiej strony, jeżeli istniał naprawdę, byłaby to najgorsza możliwa informacja. Znałam jego historię i reputację istoty, której bali się wszyscy gracze. Słyszałam, jak obserwował grających, deprawował i psuł wszystkich i wszystko, co spotkał na swej drodze. Przejmował kontrolę nad potworami i jak nawet najbardziej niewinne istoty zamieniał w zabójców. Czy to dlatego ostatnio było tyle problemów z grą? Zainteresowałam się. Całe zastępy potworów, portale netheru otwierające się w dziwnych miejscach i znikające mapy?
Chłopak nie odpowiedział. Zarzucił bagaż na plecy i odszedł.
Nie miałam innego wyjścia, jak tylko pójść za nim. Nie skomentował tego, więc uznałam, że nie miał nic przeciwko mojemu towarzystwu. Niebo poczerwieniało. Znak, że niebawem zapadnie zmrok. Musieliśmy znaleźć do tego czasu schronienie.
Czyli tamta strona też odczuła zmiany, wymamrotał nagle chłopak, zwracając się raczej do siebie niż do mnie. Obszar Minecrafta dostępny dla graczy to teren na samych obrzeżach Overworldu. My znajdujemy się głęboko w samym sercu gry, więc jeżeli gracze też odczuwają wpływ tego, co tu się dzieje, oznacza to, że zostało nam niewiele czasu. Szliśmy jeszcze przez chwilę. Trawa, którą mieliśmy pod stopami, zamieniła się w znikającą za horyzontem kamienistą równinę. Nie było tu zwierząt i drzew. Był to niezamieszkany obszar usiany kośćmi martwych mobów. Chłopak wytłumaczył, że to dzieło Herobrine'a.
I że wiele lat temu w tym miejscu stała wioska pełna Steve'ów, przeciętnych, pracowitych mobów, które wymordowano. Pozostały po nich tylko kości, które z jakiegoś powodu nie rozłożyły się na piksele. Wsunęłam dłonie w kieszenie i zadałam pytanie, które dręczyło mnie od dłuższego czasu. Co się stanie, jeżeli Herobrine dotrze do obrzeży Overworldu, o których wspominałeś? Miejsca, w którym ludzie rozgrywają Minecrafta?
Wtedy wygra, stwierdził krótko. Herobrine nie chce panować wyłącznie nad Overworldem. Gdy tylko skończy tutaj, przeniknie do innych części internetu i zawładnie każdą sferą cyfrowego świata. Rozumiesz, jaka poważna jest sytuacja?
Rozumiałam bardzo dobrze. Prawdziwy świat był zjednoczony za pomocą kabli, danych i sieci. Każdy człowiek w jakiś sposób był połączony z netem. Przypomniałam sobie incydent, w którym pracownik instytucji związanej z bezpieczeństwem narodowym otwarcie przyznał, że rząd szpieguje swoich obywateli za pomocą internetu, podsłuchując i archiwizując każdy ich ruch. Trudno było sobie wyobrazić, co zrobiłby z taką władzą Herobrine. Gdyby osiągnął swój cel, kontrolowałby wszystko, począwszy od telefonów, a skończywszy na rakietach jądrowych. Bylibyśmy w niezłych tarapatach. Czy można go jakoś pokonać? Zapytałam.
Próbuję od lat. Mam nadzieję, że znajdę sposób. W innym wypadku wszyscy zginiemy. Szliśmy, nie odzywając się do siebie.
Przetrawiałam słowa chłopca. Wszystko teraz wydawało się bardziej przerażające. To już nie była niewinna gra komputerowa. Wiedząc, że Herobrine'owi udało się uciec, zdawałam sobie sprawę, że ucierpieć może każdy. Moja rodzina, moje miasto, szkoła i całe moje życie. Po raz pierwszy, odkąd pojawiłam się w Overworldzie, zapragnęłam znaleźć się z powrotem w domu.
Jesteśmy na miejscu, odezwał się chłopak. Ukląkł i ostrożnie odsunął kamień. Pod spodem znajdowała się dobrze oświetlona spiralna klatka schodowa, wydająca się bez końca schodzić w dół. To moja kryjówka. Przynajmniej na razie. Chodźmy. Na dole mam trochę jedzenia.
Tego mi teraz trzeba, odpowiedziałam.
Niebo było już niemal czarne. Zaczęły pojawiać się na nim pierwsze gwiazdy, a z oddali doszły nas odgłosy potworów.
Zadrżałam i skierowałam się po schodach w dół. Mój towarzysz zakrył wejście kamieniem. Zrobiło się cicho jak w grobie. Kiedy chłopiec nagle się odezwał, jego głos, mimo że mówił szeptem, rozszedł się głośno i złowieszczo.
A tak a propos, mam na imię Vincent. Tyle. Dziękujemy, że wysłuchaliście tego fragmentu. I co?
Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiamy.
Pa!